Księga Jeremiasza, rozdział 26. Na początku królowania Joachima, syna Jozjasza, króla Judy, doszło to do słowo od Pana mówiące: Tak mówi Pan: Stań na dziedzińcu domu Pana i mów do wszystkich miast Judy, do tych, którzy przychodzą oddać pokłon w domu Pana. Wszystkie słowa, które Ci nakazuję, mówić do nich: nie ujmuj ani słowa. Może usłuchają i odwrócą się każdy od swojej złej drogi, abym żałował nieszczęścia, które zamierzałem im uczynić z powodu zła ich uczynków. I powiesz im Tak mówi Pan. Jeśli mnie nie usłuchacie, by postępować według mojego prawa, które Wam przedłożyłem, by słuchać słów moich sług proroków, których posłałem do Was z wczesnym wstawaniem i przesłaniem, a przecież nie usłuchaliście, wtedy postąpię z tym domem jak z Silo. A to miasto uczynię przekleństwem dla wszystkich narodów ziemi. A kapłani, procy oraz cały lud słyszeli Jeremiasza mówiącego te słowa w domu Pana. A gdy Jeremiasz skończył mówić wszystko co pan mu nakazał powiedzieć całemu ludowi pojmali go ci kapłani i prorocy oraz cały lud mówiąc musisz umrzeć czemu prorokowałeś w imię Pana głosząc z tym domem stanie się jak silo a to miasto tak spustoszeje że nie będzie w nim mieszkańca i zgromadził się cały lud przeciwko Jeremiaszowi w domu Pana gdy książęta Judy usłyszeli te rzeczy, przyszli z domu królewskiego do domu pana i zasiedli u wejścia nowej bramy pana. Wtedy kapłani prorocy powiedzieli do książąt i do całego ludu: Ten człowiek zasługuje na śmierć, bo prorokował przeciwko temu miastu, jak to słyszeliście na własne uszy. Jeremiasz zaś odezwał się do wszystkich książąt i do całego ludu, mówiąc: Pan mnie posłał, abym prorokował przeciw temu domowi i przeciw temu miastu to wszystko, co słyszeliście. Dlatego teraz poprawcie swoje drogi i swoje uczynki i słuchajcie głosu pana swego boga, a pożałuje pan tego nieszczęścia, jakie zapowiedział przeciwko wam. Co do mnie, jestem w waszych rękach. Czyńcie ze mną to, co dobre i sprawiedliwe w waszych oczach. Wiedzcie jednak na pewno, jeśli mnie zabijecie, ściągniecie krew niewinną na siebie, na to miasto i na jego mieszkańców. Naprawdę bowiem Pan posłał mnie do Was, abym mówił te wszystkie słowa do Waszych uszu. Wtedy książęta i cały lud powiedzieli do kapłanów i do proroków: Ten człowiek nie zasługuje na śmierć, ponieważ przemawiał do nas w imię Pana, naszego Boga. Powstali też niektórzy ze starszych tej ziemi i powiedzieli do całego zgromadzenia ludu: Michaesz z Moreszet prorokował za dni ezechiasza, króla Judy, i mówił do całego ludu Judy: Tak mówi pan zastępów, Syjon będzie zaorany jak pole, Jerozolima stanie się rumowiskiem, a góra tego domu jak zalesione wzgórze. Czy zabił go Ezechiasz, król Judy i Juda? Czy nie ulękli się Pana i nie modlili się do Pana tak, że Pan żałował tego nieszczęścia, jakie zapowiedział przeciwko nim? Przecież ściągniemy na nasze dusze wielkie nieszczęście. Był także człowiek, który prorokował w imię Pana. Uriasz, syn Szemajasza z Kiriat Jearim. Prorokował on przeciwko temu miastu i przeciwko tej ziemi zgodnie ze wszystkimi słowami Jeremiasza. A gdy król Joachim, wszyscy jego wojownicy i wszyscy książęta usłyszeli jego słowa, król usiłował go zabić. Lecz gdy Uriasz o tym usłyszał, zlągł się, uciekł i przybył do Egiptu. Ale król Joachim posłał ludzi do Egiptu, Elnatana, syna Akbora i innych razem z nim do Egiptu. Ci sprowadzili Uriasza z Egiptu i przyprowadzili go do króla Joakima, a ten zabił go mieczem i wrzucił jego zwłoki do grobów pospólstwa. Natomiast ręka Achikama, syna Szafana, była przy Jeremiaszu, aby nie został wydany w ręce ludu i nie został zabity.